Niektórzy w dzisiejszych czasach mówią, że Józef Piłsudski był lewakiem, socjalistą, a socjalista to taki, wiecie, prawie komunista. Na pewno się z czymś takim kiedyś spotkaliście. Powiem tak, nie zgadzam się ze wszystkimi działaniami Józefa Piłsudskiego w jego bardzo ciekawym życiu, ale argument, który właśnie przytoczyłem, jest na dzień dzisiejszy głupi i mylący. A dlaczego? Bo zakładał on Polską Partię Socjalistyczną pod koniec XIX wieku. A wiecie, co się działo w XIX wieku w Europie? Podstawowe prawa pracownicze nie istniały. Dzieci pracowały w kopalniach, fabrykach po 14 godzin i ledwo mogły z tego wyżyć. Ja czytałem program PPS-u, ogólnie często czytam programy partii politycznych i streszczę wam go na potrzeby tego materiału. Nadrzędnym celem partii była odbudowa suwerennego, demokratycznego państwa polskiego i odrzucenie orientacji internacjonalistycznej, czyli komunistyczno-rewolucyjnej. Konstytucja gwarantująca równość wszystkich obywateli, powszechne prawo wyborcze, wolność słowa i zgromadzeń i prasy, zniesienie przywilejów stanowych. W sprawach społecznych i pracowniczych, poprawa warunków pracy robotników, 8-godzinny dzień pracy, prawo do strajku i tworzenia związków zawodowych, ochrona pracy kobiet i dzieci. W sprawach rolniczych nadanie ziemi chłopom poprzez parcelację wielkich majątków. Proszę bardzo, czyli mamy nawet prywatyzację w tym programie. Dążenie do zmniejszenia nierówności społecznych na wsi, a jeśli chodzi o samego Piłsudskiego, to szczególnie akcentował konieczność walki zbrojnej z Rosją i tworzenie oddziałów bojowych PPS do akcji przeciwko caratowi. Tak szczerze, to nie zgadzacie się z czymś? Z 8-godzinnym dniem pracy, prawem do strajku, prawami pracowniczymi, szczególnie wobec dzieci? Powiem wam, że czytałem też program Konfederacji, czyli według wielu jednej z najbardziej skrajnych prawicowych partii w Polsce. I gdyby obok mnie tutaj siedział Krzysztof Bosak, to jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że zgodziłby się ze wszystkimi tymi punktami, albo przynajmniej z większością. Jak widzicie, w tym moim materiale znowu klaruje się podstawowy błąd podejścia do historii, czyli patrzenie na dawne czasy przez pryzmat teraźniejszości. A jeśli chodzi o Piłsudskiego, to polecam wam dwa filmy na kanale Zero profesora Andrzeja Nowaka, bo do pełnego zrozumienia tej postaci potrzebny jest szeroki kontekst geopolityczny.